Przyjechali montażyści z turem, już widzowie kochani. Będziemy tura montować do Zetora siedemdziesiąt czterdzieści pięć. Przyjechali już montażyści. Tur już przyjechał.
W brzuszku, dajcie nam okruszku. Tupu, tupu śniegu, dzień, dzień, dzień na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tupu śniegu, dzień, dzień, dzień na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Polecam firmę Art Tour. Dobre, solidne tury do Zetora. Dobra firma, dobrze montażyści montują tur. Polecam serdecznie firmę Art Tour. Link będzie w komentarzu do firmy. Pozdrawiam serdecznie firmę Art Tour i tak dalej. Dobra, solidna firma. Eleganckie tury.